No to co, lecimy z kolejnym odcinkiem karierki na realistycznym modzie. Ostatnio zostawiliście tyle lajków, tu macie 5 ostatnich osób, które zasubskrybowały kanał. Jeżeli chcesz tu być i nie chcesz być...
Korniszon.
I tutaj jeszcze macie najlepszy komentarz z ostatniego odcinka. Dawno nie przeglądałem tych komentarzy i w sumie nie wiem, co tam jest, ale coś tam na parę wrzucę. Ale pamiętam jedno, że pisaliście zawodnika odcinka i tam najwięcej osób pisało właśnie Jóźwiaka, ale jedna osoba pojawiła się, która napisała Behramiego i naprawdę poprzedni odcinek, no to Behrami tego nie było widać, ale on tak wszystko robił, no więc muszę go wyróżnić. Behrami zostaje zawodnikiem odcinka, no i możemy zacząć chyba już właściwą część tego filmu. Nie stać się na wymarzony skład? No to zapraszam Cię na supercoinsy.pl. Monety możesz kupić za pomocą wielu metod płatności, a dzięki unikalnej metodzie dostawy trafią one bezpiecznie na Twoje konto. Nie zapomnij, że z kodem SkyDoom masz 5% zniżki, a kupując minimum 100 tysięcy coinsów do FIFA 20 na supercoinsy.pl macie szansę na wygranie doładowania, które możecie zamienić na coinsy do FIFA 21. Szczegóły w opisie, polecam. Więc obecnie jesteśmy na miejscu... Co? Jak to? Ostatnio na 10 byliśmy. No a najwidoczniej jesteśmy na miejscu 11. Znaczy 17. Czemu? Aha, mamy mecz do tyłu, dobra, ale z Napoli. <laughs> No to ciekawie się zapowiada. No ale w sumie jak już powiedziałem o tym Napoli, no to przejdźmy do zespołów, z którymi dzisiaj zagramy. A jest to wcześniej wspomniane Napoli, Spal, no i Lecce. Chociaż zawsze mi ktoś pisze, że nie czyta się Lecce, ale no ja jestem przekonany, że się czyta Lecce. Nie wmówicie mi, że nie. Jeżeli chodzi o mecze symulacyjne, to na pewno będziemy mieli z Sampdorią, Torino, no i w sumie tyle, ale krótki odcinek. Szkoda. Więc dzisiaj jeszcze transferów nie będzie niestety. Wydawało mi się, że jest na to szansa, ale jednak tak nie będzie. Ale w następnym odcinku już na 100%, bo mamy tutaj styczeń. Więc dalej piszcie transfery, ja jeszcze tam tych transferów nie dodawałem, ale to po odcinku sobie dodam chyba. No tak chyba będzie najlepiej. No i ostatecznie skład na Napoli wygląda w ten sposób. No chcę dalej zobaczyć, czy Filipem Jagiełło będzie się grało tak dobrze.
Dźwig.
Zobaczymy, może nie, najwyżej go posadzę na ławkę w następnym meczu. No i tyle, zobaczymy. Dobra, i chyba sobie przestawię ten poziom na legendarny, bo ostatnio no sami widzieliście, że szło dobrze, więc zobaczymy, czy teraz będzie też szło dobrze. Jedna osoba pisała, tutaj macie komentarz, żeby robić mecze po 4 minuty, tam w ustawieniach. Ale robiliśmy już tak w karierze Boltonem i tam był wielki problem z tym, że w ogóle bramek nie było. Więc tutaj grałem po 6, a i tak jest tyle samo spotkań na odcinek, więc w sumie to nie ma znaczenia. Ale dla tej osoby odpowiem. O, i napisaliście mi, że się czyta Lasse Szynę. Dziękuję, tutaj macie jeden z wielu komentarzy. No, jednego mogę wyróżnić, ale dziękuję wszystkim. Ziemniaczek dla was. Ktoś tak kiedyś mówił, ale nie wiem kto. Standardowy tekst na każdym odcinku. Dawno nie grałem w FIFA.
O Jezu, ale tutaj był błąd. No na chwilę serce mi się zatrzymało. Kłamę. Kurde, tam była szansa, tam była szansa. O, nie, nie tu, ale jest szansa. Spalony. Ej, powiedzcie mi, o co tutaj chodzi? Każdy, znaczy, no trzy odcinki były, ale każdy z tych trzech odcinków zaczyna się tak, że taki jest spalony. Zawsze. No czemu? Dobrze, Perin, ale tutaj mnie cisnął jak sukę. Umarłem w środku. <laughs> Umarłem w środku. No, znalezienie sobie miejsca, podanie tutaj, podanie tutaj, podanie tutaj. No i szansa dla Jagiełło! To nie jest przypadek. To nie jest przypadek. Ja naprawdę nie próbuję nawet do niego podawać. On jest tam, gdzie trzeba. Najlepszy strzelec Genoi. Zaraz transfer do Milanu, później... No i później wszystko się posypie. <laughs> Z asystą chyba właśnie Lassaszynę. A to Romero, a nie Eliamik. A to. Jezu! <laughs> Chciał zabić tego Perina biednego. Monka S. O!
Sranie.
O, ale przyjęcie Destro. Mogłem z pierwszej uderzyć. Ale nie spodziewałem się, że to będzie aż tak źle wyglądać. O Jezu, ten Mertens. O Boże. O Boże. No niestety tracimy bramkę, no. No w tej obronie to się zagubiłem totalnie, ale w końcu mogę zrobić zmiany. O! Jagiełło! Kurde, Ospina broni, ale była szansa w ogóle. Skąd taka luka w obronie u nich? Ale to była szansa, żeby ktoś był z lepszym wykończeniem, to na spokojnie, ale no. Jagiełło ma najwięcej bramek, a ja mówię, że ktoś ma lepsze wykończenie. Mhm, ciekawe. O Jezu, tak źle. Kurde, Mertens strzela. Nie no, po tym jak wszedł ten Mertens, to on jest tak nie do zatrzymania. No niesamowity piłkarz, niesamowity piłkarz. Tam ktoś w ogóle był tak wolny, o tutaj z czwóreczką. A Criscito, no patrz jak tak człapał po tym boisku. Dobra, przegrany mecz. No nie, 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 nie. Dobrze. Ale co z tego, jak i tak koniec tego spotkania. Przegrywamy niestety no z Napoli. Było ciężko, ale mieliśmy swoje sytuacje, no i nie udało się wszystkich wykończyć. Niestety przegrywamy pierwsze spotkanie w dzisiejszym odcinku. U nas najlepszy Jagiełło, chociaż ja bym nie powiedział, bo oprócz tej bramki to tak średnio nim się grało. No Napoli nas statystykami zmiażdżyło i no, nie można powiedzieć, że nie zasłużyli na zwycięstwo. Drugi najlepszy był Lassaszynę.
I się zgadzam, ja bym powiedział, że nawet był najlepszy. Dobra, i teraz mamy 17 miejsce i jest to zła pozycja. Ej, naprawdę myślałem, że mi idzie znakomicie, a tutaj najwidoczniej, no nie bardzo. A ten Fernandez jest silny, teraz dopiero zauważyłem. Ma 80 siły, skurczyby. A w ogóle, teraz sobie przypomniałem, że przecież mamy ofertę od reprezentacji i tą reprezentacją, o którą większość z was pisała, to jest właśnie Wybrzeża Kości Słoniowej. I większość osób właśnie chciała tą reprezentację, więc to akceptuję. Zobaczymy, czy będą jakieś sukcesy, pewnie nie zagram żadnego turnieju nawet, ale zawsze to będziemy mieli reprezentację. Dobra, i od razu mamy drugi mecz w dzisiejszym... Co? Jesteśmy w strefie spadkowej? Nie, no coś tu jest nie tak. Ale mamy mecz ze Spal, zobaczymy, czy tutaj uda się wygrać. Mam nadzieję, że tak. Dobra, i skład na Spal wygląda w ten sposób. Są zmiany, Jagiełło na ławce nie ma? Czemu? Jagiełło na ławce tym razem. No i do składu wszedł Lerager, Radanowicz, Pandew i debiut Fernandeza. Chcę go wypróbować, może będzie dobry. Wypróbujemy go, mam nadzieję, że się opłaci. Ale dobra, nie gadam, przechodzimy do spotkania.
Nie ma!
Nie wiesz, kurde, Koamy, czemu tak zrobiłeś? Nie rozumiem. O, ale ładne podanie. Koamy! Ajajaj, zaryzykowałem. No ale całkiem niezły strzał jak z takiej pozycji, no. Kurde, Berisha, jebaniutki. O, pięknie, Koamy! Kurde, no co jest? Koamy już ma 5 strzałów w tym spotkaniu. <laughs> A jest 19 minuta. Ej, ja mam dobre ustawienie, bo zaczynam się zastanawiać. Ej, Koamy mi się zepsuł. No kurde, ale farta oni mają. Ten Dabo to takie rzeczy robi, że nie wiem. Nie no, Koamy, co jest z tobą? To jest siódmy strzał, ale on daje takie strzały, jakby pierwszy raz piłkę widział. Nie, oficjalnie w tym meczu nie strzelę bramki, bo po prostu FIFA już mi to mówi na ucho, nie strzelaj bramki. I ja to wiem, ja to wiem. Nie no, Drugie uderzenie ich, trzecie i strzelę taką bramkę. Nie no, dzisiejszy odcinek to coś czuję, że mogę się zdenerwować. Nie chce mi się już nic mówić, naprawdę.
Zwinne owce kanadyjskie czują się tu jak w domu.
Czwarty, piąty strzał ich. Ja mam 16 i oni wygrywają 2-0. Jak podałeś? Nie no Nie, jestem pewny. Jak z 5 minut doliczy, to przejadę się do niego i powiem mu, że jest świetnym gościem. Przegrywamy 2-0, ale to jest tak... No ale kurde, sam fakt, że te strzały, gdy bramkarza nawet na bramce nie ma i ci obrońcy wszystko łapali, nie wierzę w to. Sturaro najlepszy u nas, nawet dalej mi się nie chce patrzeć. Ten poziom legendarny to jest taki scam, tak jest niesprawiedliwy, że to szok. O, ten wygląda całkiem spoko. Willy Greco, to go sobie weźmiemy. No i resztę sobie zostawię, zobaczymy, może coś z nich będzie. No i teraz mecz symulacyjny z Torino. Torino zawsze w FIFA jest mocne, nie wiadomo czemu. No aktualnie są na 8, ale kto wie, kto wie, może uda się wygrać. Lecimy. Mecz symulacyjny, no tutaj nie liczę na wiele, ale chciałbym w końcu coś wygrać w tym odcinku. U nich czerwona kartka, nie no, teraz się zdenerwuję, jeśli nie będzie remisu. Dobra, remis, <laughs> biorę w ciemno. Uff, ale zestresowany byłem. Myślałem, że w takiej 90 stracę. To było podsumowanie tego odcinka. O, wyszliśmy ze strefy spadkowej. Cox. Teraz będziemy mieli mecz grany z Lecce. Jeżeli tego nie wygram, to jestem dzbanem. No i w ten sposób wygląda skład na Lecce. Zobaczymy Jagiełło w pierwszym składzie. Nie wiem, może będzie git. Ale mgła! Jezus Maria. Nic nie widać. No może to jest tak zwane jazz. Może jazz się pali na stadionie, jest taka szansa. Dobra, składu Lecce nie będę patrzył, bo to jakieś pachoły. <laughs> Nie no, żartuję. Nie wygrywajcie ze mną, proszę. Jezus Maria, już serce się zatrzymało. O! Behrami. Tak ci brakuje tej bramki, no szkoda chłopa po prostu. O! Jest! I to bramka z główki. Leager! Jezu, w końcu bramka z główki, ale świetnie wyskoczył. Co on się ze mną całuje? Nieźle. Dobra. Asysta z tego co widzę. Nie wiem kto to jest. Lasaszyny? Albo Radonowicz? Nie mam pojęcia. No ale ważna jest bramka. No i fajnie. No ale te Lecce tak się pcha. No ja nie wiem, o co im chodzi. Ja im coś zrobiłem, nie wiem. Matkę wyzwałem. <laughs> No, dobra, nie wiem. O! O! O.
O! Lager! Kurde. Gabriel. O! Ale miejsce było! I mamy bramkę Sanabria. W końcu udaje się nim strzelić. No, w meczach symulacyjnych był fajny, ale jak nim grałem, to była kaszana, ale w końcu się udaje. O, ale piękne podanie. Jagiełło. Uderzę. No, mogłem podać, ale jeszcze Co on zrobił? Sami widzicie, Jagiełło to tak ładnie się pokazuje. Nie wiem czemu. Na pewno w FIFA 21 chcę go wypróbować. O, bo będzie miał wyższy overall, bo miał całkiem udany sezon. Ale tutaj Koame, nie wiem co zrobić, uderzę. Nie no, Koame, pechowiec odcinka, pechowiec odcinka. No niestety, niestety, biedny Koame. O! Sanabria ma szansę znowu. Sanabria! Sanabria ma więcej szczęścia niż Koame, no i strzela drugą bramkę w tym spotkaniu od słupka. No i Lecce jest raczej bez szans, na szczęście. No i tutaj mogę trochę podbić bramek i trochę jestem szczęśliwszy.
O cholera, jak to mocno uderzyło.
Ale patrzcie, który to jest ich faul? Nie wiem, żółta kartka trzecia. Nie wiem, czemu oni aż tak grają agresywnie. Co ja im takiego zrobiłem? O Jezus Maria. <laughs> Nie. Co się dzieje? Dobra. Spalony jeszcze, ale szkoda mi tego Lecce. Ale to była taka padaka z mojej strony, naprawdę. Tutaj los się odwrócił do mnie. Ej, kolejny, kolejny. Rozumiecie to? 5 tylko. Nie wydaje mi się. No i Jagiełło. <laughs> Nie no, Jagiełło ma takie główki. <laughs> Nie wierzę, no. O, jest szansa jakaś Criscito. A, nie mam pomysłu. Cofnę. Uderzenie Pandewa. A, niestety, no. O Jezu. Dobrze, chyba czyste konto będzie w tym spotkaniu. O Jezu, co ja zrobiłem. Ale teraz walczą, walczą. Niesamowicie, no. Lepiej grają niż te Spal, ale no. O Jezu, te Spal. Żygać mi się chce. No i koniec tego spotkania. 3-0, no w pierwszej połowie wszystko się wyjaśniło, w drugiej to już była nuda i nie wiem, odwaliło mi. Naprawdę robiłem takie głupie akcje. Najlepszy na boisku Sanabria, bramkę jeszcze strzelił Lager, a asystę miał Sanabria, Jagiełło, no i El Yamiq. Dobra, i teraz mogę w sumie zobaczyć drużynę tygodnia, bo tutaj jest naprawdę duża szansa, żeby ktoś z naszych był. Tylko ja nigdy nie wiem, kiedy jest ta drużyna tygodnia. Ktoś wie? Czy to nie ma za bardzo takiego, no nie wiem. Nikt tego może nie wie.
O jest, drużyna tygodnia i zobaczmy, czy ktoś będzie z naszych. O, mamy, na pewno jest Elia Mik, Lager i naprawdę nie ma Sanabrii. O kurde, tego się nie spodziewałem, a jest na przykład Karolinetti w ogóle. Ważne jest to, że wyróżniamy dwóch zawodników. Pierwsi zawodnicy w drużynie tygodnia w tej serii, Elia Mik, mnie to bardzo cieszy, bo tryharduje mocno tego zawodnika. No i jeszcze Lucas Lager, jakoś tak. Dobra, i ostatnie spotkanie w dzisiejszym odcinku symulowane z Sampdorią. I zobaczmy, co tu będzie. No liczę na wygraną, w sumie są to derby. Bez kitu to są derby. Zapomniałem. <laughs> Lagumina na koniec z kontuzją, ale wynik 0-0, no lepsze to niż porażka. Ale ja z wami już na pewno będę się żegnał. Pamiętajcie, piszcie teraz koniecznie, koniecznie pomysły na transfery, bo w następnym odcinku już na milion, milion, milionów procent mamy okienko i na pewno kogoś kupię. Myślę, że nawet na dwa odcinki podzielę to. W jednym odcinku coś kupię i w następnym też coś kupię. No to będzie dobre, bo będę miał łatwe tytuły. Mądry człowiek, mądry człowiek. A ten odcinek kończymy na miejscu na 14, czyli tak jak ostatnio. To by było tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli wytrzymaliście do tego momentu, to napiszcie gaśnica. No i pamiętajcie jeszcze o tym, żeby zasubskrybować ten kanał, stawić lajka, wpadać w linki w opisie. Wpadajcie koniecznie na grupkę, bo tam najwięcej się dzieje. No i co? Mówi do was SkyDoom, więc na razie, cześć i czołem. Yo!
Jeśli kliknąłeś ten numer i ci się spodobał, to pięknie dziękuję. O czym to ja? A, dalej jestem przechujem i nie muszę udowadniać tego nikomu z baranów.